Cześć, nazywam się Krzysztof Moszyk, pracuję na stanowisku Business Development Managera w grupie Progres. Z Infosharem jestem związany od wielu lat, a w zasadzie mógłbym powiedzieć, że od samego początku uczestniczę w tej imprezie, w tych, w tych wydarzeniach i cieszę się, że dzisiaj mogę uczestniczyć w pierwszym Infoshare DEV w Katowicach. Przyjechałem tutaj po to, żeby nawiązywać relacje, nowe jakieś interakcje z uczestnikami, ale przede wszystkim przyjechaliśmy jako grupa Progres po to, żeby dać się poznać też innym w branży, potencjalnym pra-, pracownikom i mam nadzieję, że dzisiaj z tymi deweloperami będziemy mogli porozmawiać i wiele kontaktów nawiązać nowych. Jeśli jesteśmy na konferencji, to jakoś wszyscy bardziej chętnie roz-, rozmawiają, wiedzą, myślę, po co tutaj przychodzą i nie jest to takie trudne. Więc to nawiązywanie relacji, czy to z innymi firmami, czy też z samymi uczestnikami, z deweloperami, no jest dosyć, powiedzmy, proste, tak? Także warto bywać na pewno na tego typu eventach po to, żeby poznawać ludzi, żeby być może w biznesie później wykorzystywać te kontakty, ale też i w jakichś kontaktach pry-, prywatnych. <laughs> Przede wszystkim zmieniło się samo venue. Myślę, że jak Infoshare rozpoczynał, to nie myślał o tym, że to się rozwinie aż tak mocno. Kiedyś to były dwie sale, może duże, które były w stanie po-, pomieścić, nie wiem, po dwieście osób. Dzisiaj mamy sale, które muszą pomieścić sześć tysięcy osób, więc progres jest naprawdę bardzo duży. Firmy, które też uczestniczą w konferencjach tego typu, też jest ich coraz więcej i myślę, że coraz chętniej przychodzą, bo widzą dla siebie szansę, dla siebie i dla swojego biznesu w bywaniu na tego typu eventach. Infoshare DEV to konferencja dla deweloperów, przy czym mamy tu na myśli nie tych deweloperów, co budują domy, tylko tych, którzy piszą kod, czyli tworzą programy komputerowe, systemy mniejsze, większe, informatyczne, aplikacje. No, wszyscy ci, którzy kodują, programiści.
Czy to jest trudne? Nie wiem. Natomiast chcieliśmy tu być. Znamy markę Infoshare'a już od dawna. Wiemy, że to jest zawsze dobrze i profesjonalnie przygotowany event i tak też jest tym razem. A przyjechaliśmy po to, żeby właśnie dać się poznać innym, przede wszystkim dać się poznać potencjalnym pracownikom, czyli tym deweloperom, ale też zaprezentować się w branży I T. Ale też zaprezentować się w branży I T na południu Polski, bo jesteśmy z Gdańska, w związku z czym na południu Polski chcieliśmy pokazać. Dlatego, że to jest najlepsze miejsce do tego, żeby zaprezentować się w branży dla szerszej publiczności. Musimy być tam, gdzie są nasi klienci, gdzie są nasi potencjalni pracownicy, a tutaj oni są. Infoshare DEV, myślę, że gromadzi deweloperów. To nie jest konferencja dla nikogo innego, to jest technologiczna konferencja. Dlatego warto tu być, jeśli chcemy spotkać no, potencjalnych kandydatów do pracy. Tak jak powiedziałem, Infoshare to jest znana marka, e, dobra organizacja, e, profesjonalne podejście zarówno do uczestników, jak i do partnerów, więc ja bym powiedział, że niczym mnie nie zaskoczył. E, wszystko jest tak, jak się spodziewałem, czyli bardzo dobrze. E, przede wszystkim da to nam wiele nowych kontaktów i pomoże nam w rozwoju kolejnych partnerstw. I po to tu jesteśmy.